Hej, cześć, siemano, witam was. Dzisiaj kolejny odcinek z boksa. Ostatni odcinek z tego boksa, jeszcze jest drugi. Nie wiem, czy go otworzę na odcinku. I karteczka kolejna, już czwarta moja. Karteczki są nawet częste. Karteczki są tak jak coś takiego jak kluczowi zawodnicy w sumie. Bramkarz. Widzę Łódź, herb. To będzie tym razem dwie gwiazdy. Zostały nam trzy do końca saszetki. Do boksu końca. Nie będzie to mistrza, to się tak wkurzę. Ulubieńcy. Fajnie by było, gdyby w ostatniej saszeteczce był, wiecie kto. Może nie piłkarz, ale wiecie kto w związku karty. Bo teraz saszetki są beznadziejne. Trafiliśmy na razie herb i jednego bramkarza i jednego ulubieńca. No to sorry. I uwaga, uwaga, czy teraz będzie coś wartego? Czy będzie to mistrz w ostatniej saszeteczce?
Jest! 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 Jaki fart! Jaki fart! Co to było? Ojej! Przewidziałem, jestem mistrzem! Jestem mistrzem! Tak właśnie mi się wydawało, że będzie tak specjalnie zrobił. To ostatnia saszetka. W ogóle ani jednego top mistrza w 36 saszetkach, a powinien być w co a jest w co 15. Tak jest. No. I zróbmy sobie szybkie podsumkę szybką. Czekajcie. Wniosę wszystko tutaj, żeby mnie ręki nie wystawiał tam. Dobra. Jedziemy. Widzę Łódź, Herby, Lechia, Bielsko-Biała i Górnik Zabrze. Bramkarzy mamy 4. Miśkiewicza, fajny misiek. Janukiewicz. Ulubieńcy fanów mamy 5. Steblecki, Olkowski, Woźniak, Malarczyk i Andrianin. Kluczowych mamy 4, tak? Tak, kluczowych mamy 4. Raz, dwa, trzy i 4. I jeden top mistrz. W ostatniej saszeteczce. Mi się wydaje, że... A właśnie, jeszcze pokażę tutaj. Tyle mamy wschodzących gwiazd, gwiazd i gwiazd. A tyle mamy bazułeczek. No. Zapraszam do kolejnego boksa z tej oto ekstra klasy, ekstra ligi. Sobie to wezmę na kubkę, już sobie tutaj no, na kubkę. No to ja was chciałam pożegnać. To narka. Pa.